Dzieje się, Monika Herman. Dzień dobry, witam Was, kochani, bardzo serdecznie z tych przepięknych jesiennych plenerów. Znajdujemy się i dzisiaj zwiedzamy krainę Górnej Odry. Zajrzeliśmy m.in. do Muzeum Ognia w Żorach i zaprezentujemy Wam najnowszą wystawę wczesnej twórczości Zdzisława Beksińskiego, a to prosto z Jastrzębia Zdroju. No i oczywiście naszej kamery nie mogło zabraknąć w Teatrze Śląskim imienia Stanisława Wyspiańskiego, gdzie trwają przygotowania do premiery Lobotomii w reżyserii Marka Rachonia. A poza tym sporo zapowiedzi kulturalnych, koncertów, a zatem zaczynamy nasz program.
Oh, I feel good, I feel so fine. I'm making moves and getting mine. And I need you to get in line. 'Cause if we're gonna make it, we'll make it right.
A my, kochani, w programie Dzieje się zawitaliśmy do Muzeum Ognia w Żorach i to naprawdę wyjątkowe, ciekawe miejsce, które, mamy wrażenie, wszystko kształtem przypomina płomień ognia, łącznie z charakterystyczną maskotką tego miasta, Żorkiem. To jest miejsce, które przypomina o historii ognia od czasów prehistorycznych, ale przypomina również, że ogień może być niebezpieczny i taki też był dla tego miasta przez wiele setek lat, które płonęło ponad 30 razy. O tym możemy dowiedzieć się m.in. w Muzeum Ognia w Żorach, które otwarte jest od wtorku do niedzieli, a więcej informacji na stronie internetowej Muzeum Ognia w Żorach. A my teraz, kochani, przenosimy się do Teatru Śląskiego imienia Stanisława Wyspiańskiego w Katowicach, gdzie na deskach teatru będzie można zobaczyć Lobotomię. To spektakl w reżyserii Marka Rachonia, który opowiada no bynajmniej nie o bolesnej operacji, ale o historii życia trzech kobiet. Zresztą zobaczcie sami o szczegółach Łukasz Kądziołka.
Czas zajrzeć do wnętrza ludzkiej głowy. Zrobili to twórcy najnowszego spektaklu Teatru Śląskiego pod tytułem Lobotomia.
Ja nie wiem, czy oswajanie, czy tu jest co oswajać, bo włączając jakąkolwiek platformę streamingową, to co drugi film mam ikonkę z napisem przemoc, seks, alkohol, wulgarny język i tak dalej, i tak dalej, narkotyki. To, co my tu pokazujemy, moim zdaniem, to jest naprawdę bardzo spokojne, żeby nie powiedzieć, nie nazwać tego cepelią.
Lepiej się nie odwracaj, wtedy nie dowiesz się o trutce i pułapkach niosących szybką śmierć.
Na pewno to nie jest spojrzenie przez różowe okulary. Trzeba zobaczyć spektakl, żeby móc o nim coś powiedzieć. Ten spektakl, ja chciałem, żeby on opowiedział obok tych piosenek, obok tego, co pokazuje The Tiger Lillies, przedstawił historię trzech dziewczyn, dlaczego one tu się znajdują, co je skłoniło ku temu, czy jest im tutaj dobrze, czy jest im źle i dlaczego one tu są, dlaczego trwają w tym świecie, nie mogą się z tego wyrwać.
Lekarstwo na depresję i na wyższych uczuć głód. Gdy ból opuści ciało twe, przestanie dusza wyć. Poczujesz, że tak pięknie jest wśród półidiotów żyć. Lobotomia, lobotomia, bez mózgu życie jest lżej.
Widzieliście choreografię do pierwszej piosenki, co Zły robił z Herą, z najmłodszą dziewczyn. Śpiewają zresztą. Jak sobie panie i pan posłuchacie tej piosenki Rapist, to ona jest jeszcze bardziej skoczna i jeszcze bardziej w oryginale jest prześmiewcza. Ta zbitka tego tekstu z tym, że HIV się zmienił w AIDS, a gwałciciel zbiegł, no jest jeszcze mocniej podana.
A kto warzywem stanie się, spokojnie może żyć, z tym, że o wielkim szczęściu swym nie będzie wiedział nic.
Myślę, że wiele osób nie będzie znało. Nie jest to tak popularny, przynajmniej w Polsce, zespół. Jak dopytuję czasami znajomych, to nie wszyscy kojarzą. Ja miałam przyjemność kiedyś być na koncercie tutaj w Katowicach w Rialcie. Oni zostali zaproszeni też przy okazji właśnie użycia ich fragmentów do spektaklu Drach w naszym teatrze i to właściwie był taki moment, że pierwszy raz o nich usłyszałam i no i na tym koncercie trochę tam posłuchałam ich. Nie byłby to chyba taki mój pierwszy wybór, <laughs> jeśli chodzi o muzykę, którą słucham, ale na pewno jest to taki wyróżniający się spośród innych zespół swoim czarnym humorem przede wszystkim, tak myślę, takimi aranżacjami i też odważnymi tekstami uderzającymi dosyć mocno w mieszczańską wygodę widza i słuchacza.
Potrafią wspólnie działać, potrafią gryźć do krwi, już do dziennego światła ciągną jak tłuste ćmy.
Wydaje mi się, że właśnie wtedy, kiedy widz najpierw się śmieje, a później powiedzmy płacze, tak? Może nie dosłownie, ale gdzieś chociaż ma gdzieś jakieś takie wewnętrzne uczucie, że, no, że właśnie może jednak trzeba się zastanowić nad tym, to chyba jest to najlepsza z możliwych opcji, bo wtedy mamy taką szansę na jakieś przeżycie czegoś, tak? Albo jakąś odrobinę katarzis.
Szczur, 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 szczur. Gryzie.
A my cały czas w Muzeum Ognia w Żorach, która, przypomnę, prezentuje historię ognia od czasów prehistorycznych aż do czasów współczesnych. I z tego miejsca mamy dla Was bardzo ciekawą propozycję na jesienne lub zimowe wieczory. Książka Zamieć Zuzanny Gajewskiej, która o czym opowiada? No właśnie, to życie mieszkańców Młynar, które powraca powoli do normalności po tragicznych wydarzeniach, do których doszło w tym miasteczku. Ale czy tak naprawdę życie głównej bohaterki nie zamieni się za moment w koszmar? Wystarczy zajrzeć do tej książki i przeczytać zakończenie, a dowiecie się wszystkiego. Oczywiście ta książka może trafić do Waszych rąk. Wystarczy zajrzeć na Facebooka telewizji TVS tuż po zakończeniu programu i odpowiedzieć na pytanie zadane w poście. Oczywiście regulamin konkursu dostępny jest na stronie www.tvs.pl. A my teraz przenosimy się do Jastrzębia Zdroju, gdzie prezentowane są prace Zdzisława Beksińskiego. Ta wystawa prezentuje jego wczesną twórczość. Myślę, że nie sposób jej się oprzeć. A my znajdujemy się w Galerii Miejskiego Ośrodka Kultury w Jastrzębiu Zdroju. Z nami Katarzyna Parlak, witam Cię bardzo serdecznie. Spotykamy się z powodu wielkiego wydarzenia. Otóż w Galerii Miejskiego Ośrodka Kultury zagościł Zdzisław Beksiński i to się nieczęsto zdarza.
No, powiedziałabym, że na 35 lat zdarzyło się tylko raz, a więc bardzo, bardzo niewiele razy. Rzeczywiście mamy wystawę Zdzisława Beksińskiego. Mamy 35-lecie Miejskiego Ośrodka Kultury, a więc jednocześnie mamy 35-lecie Miejskiego Ośrodka Kultury i Galerii Sztuki Epicentrum, więc chcieliśmy po prostu Państwu jakoś tak pokazać coś większego, coś bardziej znanego może, coś, z czym myślę większość ludzi no, gdzieś tam słyszało, że jest ktoś, kto się nazywa Zdzisław Beksiński i tworzy różne prace. My mamy akurat fotografię przede wszystkim.
Kasiu, a jakie dokładnie obrazy i prace Zdzisława Beksińskiego można oglądać w tej galerii?
Sam tytuł wystawy, czyli od fotografii do fotomontażu komputerowego, jakby no już się nasuwa, więc pokazujemy prace jedne z wcześniejszych. Beksiński był oprócz fotografa, rzeźbiarza, architekta, inżyniera, muzyka i grafika komputerowego, tak jak mówię, fotografem. I to są jego takie wczesne bardzo prace, które no jakby nie kojarzą nam się z tym Beksińskim takim najprawdziwszym, którego gdzieś tam każdy nosi w głowie, ale pokazuje nam Pomimo szarości i czarności tych fotografii, takie ludzkie odbicie człowieka, bo na każdej z tych fotografii jest człowiek, a przynajmniej żywa istota, więc no, myślę, że to był zupełnie normalny twórca.
Zresztą jego prace dużo wcześniej docenione były na przykład w Stanach Zjednoczonych, a teraz przyszła absolutna moda na Beksińskiego i wy właśnie wraz z tym prądem w Galerii Miejskiego Ośrodka Kultury w Jastrzębiu-Zdroju witacie jego pracę. Ale powiedz mi, co oprócz tego, bo to, że Beksiński zagościł tutaj, dodajmy, do 20 listopada, to nie wszystko.
To nie wszystko. Średnio w Miejskim Ośrodku Kultury, w naszej galerii co miesiąc zmienia się jakaś ekspozycja, co miesiąc pokazujemy coś innego. Mamy nadzieję, że w okolicach grudnia pokażemy panią Aleksandrę Sokalę, mieszkankę już nie Jastrzębia, ale związaną swego czasu z Jastrzębiem Zdroju, malującą bardzo takie okołoświąteczne klimaty. Cały rok, myślę, przyszły, który będzie związany z 60-leciem miasta, też chcemy jakoś pokazać. Chcemy przede wszystkim pokazać artystów tworzących w Jastrzębiu, których jeszcze nikt nie widział.
A zatem będzie się działo, z przyjemnością zajrzymy jeszcze nie raz do Galerii Miejskiego Ośrodka Kultury, a póki co idziemy przyglądać się pracom Zdzisława Beksińskiego.
Zapraszam.
W naszym Bywa się zaczynamy od imprezy, która będzie dziać się w Zagłębiowskiej Mediatece, a w zasadzie będzie to cykl wydarzeń, bo to już druga edycja festiwalu Przestrzeń Słowa. I tak naprawdę 7 spektakularnych, interdyscyplinarnych wydarzeń literacko-muzycznych, podczas których wystąpi ponad 30 znakomitych artystów, a wśród nich pisarze, poeci, muzycy i tłumacze. To wielkie wydarzenie w Sosnowcu, a tymczasem w Teatrze Polskim we Wrocławiu spektakl Pani K patrzy na morze według Thomasa Bernharda, 25 lat po premierze Immanuela Kanta. Spektakl reżyseruje Paweł Miśkiewicz. To rozważania na temat natury teatru, jego ulotności, nietrwałości, ale też o jego okrucieństwie, niewierności i pozornej realności.
Pulpit, pulpit.
Proszę przynieść pulpit. Mój mąż chce wygłosić odczyt. Już teraz! Mój mąż wygłasza nagle, w ściśle określonym, nieprzewidywalnym momencie odczyt. W Würzburgu miał tylko jednego psa jako słuchacza.
Znakomity odczyt, być może mój najznakomitszy
A kolejnym wydarzeniem jest koncert Haliny Mlynkowej, która już 16 października wystąpi w Centrum Kultury Śląskiej w Świętochłowicach z najnowszymi piosenkami z albumu Film Love, które są interpretacjami popularnych polskich utworów filmowych. I na ten koncert mamy dla Was zaproszenie. Oczywiście wejdźcie po programie na naszego Facebooka, Facebooka Telewizji TVS i odpowiedzcie na pytanie zadane w poście, a zaproszenia na koncert trafią właśnie do Waszych rąk.
Mnie matula zakazała, ojojoj, żebym chłopca nie kochała, ojojoj, a ja chłopca haps za szyję, będę kochać, póki żyję, będę kochać, póki żyję.
W naszym dzisiejszym kalendarium zaczynamy od soboty 15 października. Tu Lobotomia w Teatrze Śląskim w Katowicach o godzinie 19. Pani K. patrzy na morze w Teatrze Polskim we Wrocławiu o godzinie 19 i koncert Filipa Brakena w Cechowni Gliwice o godzinie 20. A 16 października w niedzielę Edukacja Rity, a to w Teatrze Komedia we Wrocławiu o godzinie 18 i koncert Haliny Mlynkowej Film Love w Centrum Kultury Śląskiej w Świętochłowicach o godzinie 19. W czwartek 20 października inauguracja festiwalu Przestrzeń Słowa Nieznane w Zagłębiowskiej Mediatece w Sosnowcu o godzinie 18 i Stand Up Night w Cechowni w Gliwicach o godzinie 19. A w piątek 28 października Bracia Zorzy Polarnej, Rydułtowskie Centrum Kultury godzina 18 oraz Szewcy w Teatrze Polskim we Wrocławiu o godzinie 19. I powoli żegnamy się z Wami z Jastrzębia Zdroju. Ja tylko przypomnę, że do rozdania mamy bilety na koncert Haliny Mlynkowej, która zresztą będzie gościem w naszym kolejnym programie Dzieje się. A oprócz tego również zaproszenia do Muzeum Ognia w Żorach i nasza dziś prezentowana książka. To wszystko właśnie może trafić do Waszych rąk. Zaglądajcie na naszego Facebooka, Facebooka Telewizji TVS. A ja już się, kochani, żegnam i zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.